Dobry wieczór, witam Państwa na konferencji prasowej po meczu dwudziestej siódmej kolejki Betclic pierwszej ligi, w którym Polonia Warszawa pokonała Pogoń Siedlce dwa do jednego. Konferencję rozpoczynamy od trenera gości pana Adama Noconia. Dzień dobry trenerze i poproszę o kilka słów podsumowania.
Dobry wieczór. Słaba pierwsza połowa w naszym wykonaniu. Pierwsza bramka taka, jak bym powiedział, w naszym stylu. Dwukrotnie piłki nie możemy wybić z naszego pola karnego, potem jakaś sytuacyjna górna piłka w, naszy, w naszej piątce, bramkarza nie ma w świetle bramki i nie tracimy bramkę praktycznie z takiej sytuacji, która nie powinna, do której nie powinno w ogóle dojść. Druga bramka po ataku szybkim, po błędzie w naszej obronie, no i mecz w drugiej połowie na pewno lepiej, lepszy w naszym wykonaniu, ale, ale też moim zdaniem pani ani Polonia nie stworzyła żadnej sytuacji oprócz, oprócz sytuacji Karola Podlińskiego, który wychodził sam na sam, ale jakoś dziwnie się pośliznął. Też nie stworzyliśmy, Polonia się umiejętnie, umiejętnie broniła. W końcówce liczyłem na to, że, że jeszcze obrońcy Polonii popełnią błąd, bo, bo napór nasz był dosyć, dosyć taki mocny, ale niestety Polonia nas wypunktowała jak taki rasowy bokser, szczególnie w pierwszej połowie i zasłużenie wygrała. Dziękuję.
Dziękujemy trenerze. Czy są jakieś pytania? Tomku, bardzo proszę.
Dobry wieczór, Tomasz Figat, portal Duma Stolicy kropka p l. Przy prezentacji składu obu drużyn, jeżeli chodzi o pański zespół, jako jedyny brawo otrzymał trener Maciej Wesołowski. Zatem oczywiście nasuwa się pytanie, czy jego wiedza z ostatnich lat w Polonii była bardzo pomocna przy opracowywaniu taktyki na dzisiejsze spotkanie.
Szczególny mecz to był dla Maćka. Pracuje teraz w innym klubie, tutaj jest wychowankiem tego, tego klubu, niedawno tu pracował. Wiedza na pewno tak, no bo teraz, jak się tu mówi, pracuje, pracuje po innej, po innej stronie. Przydała się, była bardzo pomocna, bardzo jest zaangażowany w ogóle trenerem. Na pewno taki ważny dla niego mecz, ale no niestety skończył się porażką.
Mhm. Jeszcze tylko jeżeli chodzi o polonijne akcenty w pańskim zespole, to z perspektywy trybun mecz oglądał również nominalnie pierwszy bramkarz Kuba Lemanowicz. No, biorąc pod uwagę no, to, jak dobrze zaklimatyzował się w pańskim zespole oraz yy, no, szczególnie dzisiaj pierwszą straconą bramkę, no, nasuwa się takie pytanie, czy nie było opcji, aby ściągnąć go zimą na zasadzie transferu definitywnego, tak żeby dzisiaj mógł zagrać.
Wie pan co, nie będę tutaj gdybał, czy była taka możliwość, czy nie było. Takie są zapisy w kontrakcie, że, że Lehmann nie mógł dzisiaj, nie mógł dzisiaj zagrać. Jak ważną postacią jest w naszym zespole, to, to było widać nawet w ostatnim meczu z Ł K S-em. Można gdybać, jakby bronił, czy dzisiaj by doszło do, do utraty bramki. Bronił, bronił Prucheński i, i tyle. Chciałbym zakończyć temat. No nie było po prostu, nie było szans, żeby dzisiaj Lemanowicz, Lemanowicz bronił, bo takie były umowy i to z tego trzeba do tego podejść. Umowa to umowa, może tak.
Dziękuję.
Dziękujemy Tomku za pytania i dziękujemy za pierwszą część konferencji.
Gościem drugiej części konferencji prasowej po meczu Polonii z Pogonią Siedlce jest trener Mariusz Pawlak. Dobry wieczór, trenerze, i poproszę o podsumowanie tego spotkania.
Dobry wieczór Państwu. E, powiem tak, jesteśmy zadowoleni z tego, z tego meczu. Nie tylko, że wygraliśmy, natomiast zespół realizował te założenia, gdzie, gdzie oczywiście nie to, że może mieliśmy obawy, ale mieliśmy dobrze tutaj jakby mm, rozpracowanego, tak, przeciwnika. Ze względu tylko na to, że stworzył bardzo mało sytuacji dzisiaj, można powiedzieć e, chyba najmniej z zespołów, z którymi, z którymi graliśmy w tej, w tej rundzie, dlatego duże, duże brawa dla mojego, mówię, powtarzam, dla mojego, dla naszego zespołu, bo wykonał świetną pracę bez piłki przede wszystkim, bez piłki, tak, bo chcieliśmy ten mecz zagrać oczywiście na zero, ale się nie udało. W pierwszej połowie stworzyliśmy sobie dwie, trzy sytuacje, jeszcze, jeszcze więcej. Szkoda, szkoda, że nie skończyliśmy tego trzecią bramką, bo myślę, że druga połowa zupełnie inaczej by już też wyglądała. A mówię, wyszliśmy w drugą połowę też pewni siebie. Chcieliśmy, chcieli, chcieliśmy, dążyliśmy do, do sytuacji strzeleckich, ich nie było za dużo już po przerwie. Nie zdobywaliśmy tak pole karne jak w pierwszej połowie, ale mówię, w zespole było widać pomysł, wiarę, tak, w to, co, to, co się przygotowaliśmy do, do tego spotkania. Jeśli chodzi, mówię tutaj o przeciwnika, we wcześniejszych meczach więcej zdobywał pole karne, więcej robił wcięć zawodników, my bardzo dobrze na to reagowaliśmy. Nie, nie, nie uniknęliśmy oczywiście błędu przy stałym fragmencie, ale mówię, bo, yy, bardzo dobra piłka, bardzo dobre dośrodkowanie i to naprawdę to yy, wiele razy wybroniliśmy w tym, w tym meczu, yy, a tutaj zrobiliśmy, mówię, jeden błąd, gdzie na pewno w końcówce kosztowało to nas troszeczkę yy, nerwówki niepotrzebnej, ale mówię, to jest piłka, trzeba pewne rzeczy kontrolować troszeczkę, troszeczkę lepiej. Ale mówię, chwała zespołowi za to, że po raz kolejny wygrywamy, zdobywamy trzy punkty i mówię, możemy być wszyscy, wszyscy zadowoleni, bo mówię, plan został wykonany i, i mówię, jesteśmy na pewno dzisiaj zadowoleni. Gratuluję swojemu zespołowi, wszystkim, wszystkim zawodnikom, którzy byli, mówię, w dwudziestce i, i poza, bo widać w szatni ogromne, mówię, tutaj radość, ale też, mówię, wcześniej zaangażowanie i świadomość tego, że ktoś dzisiaj nie jest, ktoś nie wychodzi, ktoś wchodzi później albo wcześniej. Także, także każdy, już myślę, że mówię, pracuje na to, żeby w tej, tutaj w tym zespole zagrać. Mamy przed sobą kolejne spotkania, na pewno ci zawodnicy, którzy mniej grali, też, też oczywiście dostaną swoje minuty. Także dziękuję bardzo.
Dziękujemy, trenerze. Czy są pytania?
Tomku, śmiało.
Dobry wieczór, Tomasz Figat, portal Duma Stolicy kropka p l. Przede wszystkim gratuluję wyniku. Tradycyjnie na początek może taki mały kamyczek do ogródka. No dzisiejszy mecz jest kolejnym po meczach z Kotwicą, z Wartą Poznań, przykładem spotkania, gdzie powiedzmy no wszystko zaczyna się układać po naszej myśli. No i wtedy kolokwialnie mówiąc, no nie wiem, wyłączamy się z meczu, usypiamy. No czy zgodzi się trener z taką opinią, ewentualnie no, jak znaleźć panaceum, żeby oszczędzić tych nerwowych końcówek?
Nie zgodzę się na pewno, yy, ponieważ grają dwa zespoły zawsze na boisku. Dzisiaj jeszcze nie jesteśmy, ja powiedziałem, nie mamy tyle doświadczenia jeszcze w tej lidze, doświadczenia, powtarzam, yy, żebyśmy mogli tutaj sobie zarządzać meczem jak chcemy, w prawo, w lewo, do przodu, do tyłu. Są przeciwnicy, którzy grają o życie, grają o pieniądze, grają o byt, o przyszłość, tak samo jak zawodnicy, tak samo jak trenerzy. I to jest walka na całego, także, także ja bym chciał pewnie wygrywać trzy, pięć, zero, super. Natomiast nie ma tak w piłce, zresztą wczoraj Liga Mistrzów pokazała, Real Madryt w Londynie, pewnie niespodziewany, tak, ale zasłużone zwycięstwo Arsenalu. I zespół, mówię, z Madrytu nie strzelił bramki, pewnie byśmy obstawiali wcześniej wynik odwrotny. My pracujemy na to, pracujemy na to, żeby tutaj teraz, mówię, jakby ten kamyczek yy, przyjmuję, tak, <laughs> do siebie, yy, że pracujemy na to, żeby tak w przyszłości na pewno lepiej, lepiej to wyglądało, bo pewnie nam to jest niepotrzebne, kibicom niepotrzebne, ale mówię, dzisiaj jeszcze nie, dzisiaj mówię spokojnie, chłodno, spójrzmy na to, szanujmy to, co mamy, yy, bo my tak mówię, spokojnie mówię i u nas jest dużo, dużo spokoju, dużo, dużo pokory w tym wszystkim i niech tak zostanie.
To tylko po lekkiej krytyki. Już na koniec dla równowagi przejdźmy do pozytywów. No, cieszy na pewno fakt, że dobrze funkcjonujemy w ofensywie jako zespół i już nie jesteśmy, powiedzmy, uzależnieni od poszczególnych zawodników jak Zjawiński czy Vega. No i tak jak dzisiaj, tak jak w poprzednich spotkaniach przykładowo Nikita Wasin, tak dzisiaj ten ciężar wziął na siebie Ilkay Durmuş. To chyba należy jako też pozytyw tutaj wskazać.
Ja wrócę jeszcze do pierwszego pytania. Ja tutaj nie przyjąłem jako krytyki, myślę, że to nie, raczej nie, tylko właśnie mamy rozmawiać o takich rzeczach, bo pewnie mówię, no jesteś, każdy z nas, mówię, chce jak najlepiej dla Polonii i pewnie piłkarze tak samo chcieliby zagrać na zero i także, także tutaj jest spokojnie. Mm, tak, tak, yy, troszeczkę się powoli zmienia, tak, nie tylko Łukasz, ale dobrze, że strzela też i to jest, to jest ważne. Yy, Chciałbym, tak, chciałbym na pewno, żebyśmy, żeby to się więcej rozkładało jeszcze na innych zawodników, bardziej jeszcze też na, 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 na gdzieś tam na środkowych pomocników, bo wiemy, że te, te ósemki, czy nawet yy, Bartek Poczobut potrafi, potrafi też i, i czy uderzyć z dystansu, czy znaleźć się w polu karnym. Yy, ale mówię, na razie mówię, wygrywajmy, yy, nie martwmy się.
Będziemy się martwić, kiedy, mówię, kiedy, kiedy, kiedy tych punktów nie będzie, ale mam nadzieję, że zespół jest na tyle, mówię, na tyle świadomy i, i przygotowany do następnych meczy. Wiemy, że te mecze będą zdecydowanie trudniejsze niż, niż dzisiaj, ale każdy wynik w tej lidze jest możliwy i, i dlatego będziemy jechać do Niecieczy do, na następne spotkanie z wiarą i na pewno przygotujemy się też tak dobrze pod przeciwnika, jak, tak jak dzisiaj.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy Tomku, dziękujemy trenerze i do zobaczenia już dziewiętnastego kwietnia na meczu z Wisłą Płock.